Dzień dobry Państwu. Witam, witamy właściwie, jak zwykle ekipa. Witam spod cementowni, największej w kraju cementowni. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego akurat w tym miejscu. Dlatego, proszę Państwa, że jesteśmy w programie niesłychanie konsekwentni. Byliśmy w Wiedniu, przedstawiliśmy program polegający na budowie mieszkań na tani wynajem. Żeby te mieszkania wybudować, chcemy pokazać, że mamy możliwości. Produkujemy cement, produkujemy materiały budowlane. Polska może to zrobić, nie ma problemu. Trzeba podjąć decyzję. Ale proszę Państwa, zanim te decyzje wszystkie będą podejmowane, trzeba wygrać wybory. I chciałem Państwu powiedzieć, że nawiązać do trzech rzeczy, które w tej chwili się dzieją i pokazać zakłamanie. I to zakłamanie chcę pokazać elektoratowi, który głosuje na PiS, żebyście zobaczyli prawdę. Zacznę od majątku pana Morawieckiego. Każdy ma prawo być bogaty. To nie o to chodzi, żeby ludzie wszyscy byli biedni. To chodzi o to, że byliśmy karmieni, a elektorat PiSu był bez przerwy karmiony tym, że trzeba żyć w skromności, że majątek powinien być transparentny, a więc nieukrywany. I karmił ten elektorat kto? Premier Morawiecki, który ma powyżej stu milionów złotych? Obłuda absolutna. Szli po władzę, mówiąc, że będzie transparentnie. Szli po władzę, mówiąc, że koniec takich sytuacji, żeby zarabiać miliony złotych w spółkach Skarbu Państwa, żeby było kolesiostwo, żeby spółki Skarbu Państwa dawały pieniądze ludziom, którzy będą potem je zwracali partii na wybory, że skończy się cały proceder złodziejstwa. To PiS mówił osiem lat temu, nawołując do skromności, nawołując do uczciwości. Jest wielki, wielka różnica między tym, co mówili i tym, co robili. Zobaczcie to. Dotknijcie tego. Otwórzcie swoje uszy na to, oczy na to. To jest po prostu jedna wielka ściema. Druga ściema to jest kwestia wiz. Nie dajcie sobie, mówię do elektoratu PiSu, nie dajcie sobie wciskać takiego kitu, że walczymy o to, żeby dwa tysiące ludzi do Polski nie przyjechało, a jednocześnie sprzedajemy bez żadnej kontroli, bez żadnej kontroli setki tysięcy wiz z możliwością wjechania do Polski. Z jednej strony mówią, że Polska musi być bezpieczna, z drugiej strony dają wizę każdemu, kto ma tysiąc pięćset euro. Z jednej strony mówią, że budują mur na granicy polsko-białoruskiej po to, żeby nikogo nie wpuszczać, a pięćset metrów od tego muru można za tysiąc pięćset euro kupić wizę. Pokazuję to jako drugi element dotyczący zakłamania, po prostu zakłamania. Kler. Mówią nam, jak żyć. Mówią nam, jak być skromny. Mówią nam, jak się kochać. Mówią nam, jak powinniśmy żyć zgodnie z zasadami. Mówią nam często, że jedyna miłość to miłość między kobietą a mężczyzną w małżeństwie, w małżeństwie po ślubie kościelnym. Taki daliście przykład ludziom w Dąbrowie Górniczej? To jest wasza Biblia uczciwości i sprawiedliwości? To jest Biblia zakłamania. Zwracam się jeszcze raz do elektoratu PiSu. Otwórzcie oczy. Wysłuchajcie to, co jest codziennie mówione przez stronę PiSu. Wysłuchajcie tego zakłamania i wyciągnijcie wnioski. Mówię do wszystkich wyborców, do wyborczyń i wyborców w Polsce. Macie na kogo głosować. Zmobilizujcie swoje siły. Lewica w tej chwili według wszystkich badań jest trzecią siłą. Walczymy o was. Wiemy, co zrobić z Polską, razem z wami. Otwartą Polską, tolerancyjną, Polską pełną uczciwości, niezakłamania. Mobilizuję elektorat. Mo- zwracam się do wszystkich wyborczyń, do wszystkich wyborców. Macie na kogo głosować. A dlaczego proszę was o te głosy? Powie między innymi świetna posłanka Joanna Scheuring-Wielgus, moja przyjaciółka, z którą przemierzamy cały kraj i mówimy prawdę. Nawet ja już zacząłem mówić prawdę. Proszę bardzo.
Mówisz zawsze.
Szanowni Państwo, od dzisiaj osiemnaście dni do wyborów. osiemnaście dni do tego momentu, kiedy już będziemy wiedzieć, że Polska może wyglądać zupełnie inaczej, że Polska może być miejscem dla wszystkich, dla każdej i dla każdego. Za osiemnaście dni te marzenia, o których mówi Lewica, po prostu się spełnią, bo Lewica nie jest partią polityków i polityczek, którzy weszli do polityki po to, żeby wywracać jakiś stolik. To jest głupota, jeżeli ktoś tak mówi. Lewica jest taką partią, u nas są tacy ludzie, którzy chcą siadać do tego stolika, którzy chcą przy tym stoliku rozmawiać, którzy przy tym stoliku chcą załatwiać ważne sprawy dla Polek i Polaków. Przy tym stoliku chcemy załatwiać sprawy związane z poprawą jakości życia Polek i Polaków i przedstawiać nasze pomysły. Nie bez kozery jesteśmy tutaj dzisiaj, bo tak jak Włodzimierz mówił przed chwilą, byliśmy w Wiedniu, pokazywaliśmy najlepsze rozwiązania, jeżeli chodzi o budownictwo e, mieszkaniowe, a dzisiaj pokazujemy, że do budowania tych mieszkań potrzebny jest cement. O tym będzie za chwilę mówił Andrzej Szejna. Ale wracając do tych wyborów, one są dla nas kluczowe i od kilku dni e, możecie Państwo wszyscy, widzowie, widzki, ale też ci, którzy tutaj stoją z nami wspólnie, e, rozwiązywać latarnika wyborczego. W tym latarniku wyborczym wielu osobom wychodzi czarno na białym, że mają poglądy lewicowe, czyli progresywne, poglądy, które patrzą w przyszłość, a nie w tył, które mówią o bardzo dobrych rozwiązaniach. I to jest ten moment, żeby się nie wahać, bo jeżeli masz poglądy lewicowe, poglądy, które mówią o przyszłości, są progresywne, fajne, świeże, poglądy z takim uśmiechem, z rozwiązaniami, to masz w końcu na kogo głosować. Nie musisz się zastanawiać, czy głosować na mniejsze czy większe zło, bo już teraz wiemy, że lewica będzie współrządziła w przyszłym rządzie. Dlatego oddajcie głos na lewicę, oddajcie głos na tych i na te, którzy ciężko przez ostatnie cztery lata pracowali. Drodzy Państwo, jesteśmy nie tylko ludźmi pełnymi pasji, ludźmi, którzy mówią o Polsce marzeń, ale również ludźmi, którzy przez ostatnie cztery lata jasno i czytelnie pokazali, na czym polega praca w parlamencie. Jako jedyne ugrupowanie złożyliśmy dwieście trzydzieści gotowych ustaw rozwiązań. W kwestii gospodarczych, kwestii e, społecznych, kwestiach zdrowotnych, kwestiach prawno-człowieczych. To są gotowe rozwiązania, które kładziemy na tym stole, przy którym chcemy siedzieć. I oczywiście bardzo, to bardzo mocno zachęcam Was, kobiety, do głosowania. Wy naprawdę macie na kogo głosować. To my, polityczki, posłanki Lewicy, przez ostatnie cztery lata udowodniłyśmy, że zawsze byłyśmy z wami. Byłyśmy z wami na protestach, na komisariatach, w szpitalach. To my, jako posłanki Lewicy, zorganizowałyśmy pomoc w naszych biurach poselskich dla wszystkich tych kobiet, które po wyroku Julii Przyłębskiej Trybunału Konstytucyjnego mają problem z tym, żeby dokonać aborcji. To my zawsze byłyśmy z wami, to my dajemy wam rozwiązania. I mówimy dzisiaj również tutaj e, w Kielcach, zamieńcie parasolki na długopisy. Mówię to w każdym mieście, w którym, mieście, w którym jeździmy e, i dzisiaj mówię tu tutaj w Kielcach. Parasolki do szafy, długopisy do ręki i oddajcie głos na lewicę, bo my jesteśmy po prostu gwarancją tych zmian, o których, e, które wam wychodzą w tym latarniku wyborczym. Więc osiemnaście dni do wyborów, za osiemnaście dni zmieniamy naszą rzeczywistość, a my jako Lewica gwarantujemy wam, że te zmiany będą prawdziwe i pełne. A teraz mój przyjaciel, kolega Andrzej Szejna. Szanowni Państwo, jestem bardzo, bardzo, bardzo dumna, że Andrzej jest liderem, liderem tej listy. Pracujemy razem w parlamencie przez cztery lata. E, bardzo dobrze się poznaliśmy. Merytoryczny, zaangażowany, po prostu mądry facet i też nasz przyjaciel. Andrzej, jestem dumna z tego, że jesteś liderem naszej listy. I teraz opowiedz o naszym sztandarowym projekcie.
Dziękuję ci. Dziękuję ci. Dziękuję za te ciepłe słowa, które mnie, można powiedzieć, odważyły do tego, co zamierzam powiedzieć. No przede wszystkim chcę Państwu podkreślić, że chciałbym, żeby województwo świętokrzyskie było województwem dumnym na przykład z tego, że trzydzieści pięć procent produkcji cementu w Polsce to właśnie jest produkcja w Nowinach, gdzie jesteśmy, w Małogoszczu czy w Ożarowie. A przecież nasz sztandarowy projekt, czyli budowa tanich mieszkań pod wynajem o niskim czynszu, który pozwoli młodym ludziom szczególnie na zakładanie rodzin, na planowanie przyszłości, na to, żeby się z województwa świętokrzyskiego i innych, szczególnie mówimy tu o ścianie wschodniej, nie musieć wyprowadzać za pracą, za wyższą płacą, to jest bardzo ważne. To jest ważne dla nas, ważne dla Polski, szczególnie, że przecież wiemy, że Polska jest krajem, który się wyludnia. pięćset plus, osiemset plus nie pomogło. Ale ja jestem głęboko przekonany, że program Lewicy budowy mieszkań, trzystu tysięcy mieszkań przez pięć lat właśnie pomoże. Pomoże, żeby nasz kraj w dwa tysiące sześćdziesiątym roku nie był o jedenaście milionów osób zmniejszony, jeśli chodzi o populację. A tak pokazują statystyki. Chcę również, żeby województwo świętokrzyskie, które stoi właśnie budownictwem, stoi cementem, stoi rozwojem gospodarczym, nie było województwem, którego twarzą jest Jarosław Kaczyński, lider listy Prawa i Sprawiedliwości, który pojawia się i znika. Jest tu tylko po to, żeby wziąć głosy i pewnie nigdy więcej się nie pojawi w województwie świętokrzyskim po wyborach, może raz, może dwa, a może nigdy.
Co jest dzisiaj dla nas tak naprawdę istotne? Istotne jest również to, że Prawo i Sprawiedliwość już niedługo będzie świętowało, mówię to również w kontekście budownictwa mieszkaniowego, ale też sytuacji szpitali powiatowych w województwie świętokrzyskim, które są ogromnie zadłużone, które nie mogą powiązać końca z końcem, gdzie salowe są zwalniane, gdzie pewne usługi są przekazywane poza szpitale. Ludzie i pacjenci szczególnie tracą poprzez niższą jakość usług. To Prawo i Sprawiedliwość po raz kolejny prawdopodobnie, jeżeli wygra wybory, mam nadzieję, tak się nie stanie, za dwa, trzy miesiące będzie świętować tysiąc dni bez Krajowego Planu Odbudowy. Tysiąc dni i pewnie pan Kaczyński i pan Ziobro otworzą szampana, że tysiąc dni udało im się pozbawić Polki i Polaków środków na szpitale, ale również, proszę państwa, na energooszczędne.
Przepraszam, że ci przerwę. W więzieniu nie podają szampana.
A, no to w więzieniu, jak pan marszałek powiedział, podadzą im chleb i wodę i na to zasłużyli, bo oczywiście jesteśmy za prawami człowieka, więc tu nie może być żadnej dyskryminacji, również w więzieniu. Więc tysiąc dni, zero środków na szpitale, ale również na budownictwo mieszkaniowe, gdzie wpisany jest Krajowy Plan Odbudowy, yy, tanie budownictwo, ale budownictwo energooszczędne. Energooszczędne i na to jest dwieście sześćdziesiąt miliardów. Czyli z jednej strony oczywiście Prawo i Sprawiedliwość nie chce skorzystać ze środków unijnych, yy, odrzuca te <laughs> środki unijne, co jest po prostu pewną aberracją, ale z drugiej strony okazuje się, że po y, latach wysokich cen na stacjach benzynowych następuje cud. Cud, normalnie jak w Biblii. To znaczy, że ceny w Polsce yy, benzyny czy olejów napędowych są najniższe w Europie. No powinniśmy się niby cieszyć, ale to ja zadaję pytanie również gospodarcze. Czy to znaczy, że Prawo i Sprawiedliwość kłamie nas teraz, czy kłamało nas wcześniej? Czy wtedy, kiedy mieliśmy jedne z najwyższych cen w Europie, wysokie marże Orlenu, to byliśmy po prostu oszukiwani? Czy teraz jesteśmy oszukiwani, gdzie wszędzie w Europie ceny są wyższe, a zostały obniżone na dziewiętnaście dni przed wyborami? No wszędzie spotykamy się z kłamstwem i marnotrawstwem, szanowni państwo. I ja bym chciał, żeby tak jak województwo świętokrzyskie, które stanowi ścianę wschodnią, żeby ono było zaopiekowane i my się województwem świętokrzyskim jako Lewica zaopiekujemy. Zaopiekujemy się młodymi ludźmi, żeby nie musieli uciekać z tego województwa i będziemy tu budować mieszkania, a jak państwo widzicie, mamy trzy cementownie, które produkują trzydzieści procent, trzydzieści pięć procent cementu w Polsce. I co chcę jeszcze dodać o, o przemyśle cementowym? Szanowni Państwo, Polska y, przemysł, budownictwem i przemysłem cementowym stoi. Jesteśmy na trzecim miejscu, jeśli chodzi o, o produkcję cementu w Europie.
To jest bardzo ważne, musimy o tym wiedzieć. I co jest jeszcze istotne, przemysł cementowy, szczególnie w Polsce i szczególnie jeśli chodzi o cementownię Nowiny, Małogoszcz czy Ożarów, jest najnowocześniejszy w Europie i ekologiczny. Tylko z czym się dzisiaj boryka polski cement, dzięki której firmom będziemy budować właśnie te mieszkania, o których tak wiele mówimy i w co wierzymy? Otóż boryka się z wysokimi cenami energii. Wysokimi cenami energii, szczególnie energii elektrycznej, co jest efektem zaniedbań rządu Prawa i Sprawiedliwości przez osiem lat w transformacji energetycznej. Mamy jedne z najwyższych cen energii w Europie. Jednocześnie mamy najwyższe ceny energii. Cudem okazuje się, mamy najniższe ceny na stacjach Orlenu oleju napędowego i jedną z najwyższych inflacji w Europie. Bo chcę panu, Państwu powiedzieć, że w Polsce inflacja to jest dziesięć i dwie dziesiąte procent, a w Hiszpanii rządzonej przez socjaldemokratów Pedra, Pedro Sancheza jest dwa i dwie dziesiąte procent. No to jest znowu kolejny cud. Czyli przy tak wysokiej inflacji, drożyźnie, przy tak wysokim marnotrawstwie gospodarczym okazuje się, że państwo pana Jarosława Kaczyńskiego, sterując cenami, oszukując Polaków, manipuluje gospodarką na niekorzyść gospodarki i na niekorzyść naszych portfeli. Co jeszcze chcę dodać? No cóż, szanowni państwo, nasz program, program Lewicy jest programem społecznym i również w tym programie znajduje się element mówiący o modernizacji i stworzeniu funduszu remontów mieszkaniowych. Słyszeliśmy to w programie Prawa i Sprawiedliwości, ale ja chcę tu z całą mocą powiedzieć, przecież to jest program Unii Europejskiej, również mieszczący się w funduszach europejskich, Krajowym Planie Odbudowy. I obiecywanie gruszek na wierzbie, kiedy nie sięga się po pieniądze unijne, jest kolejną manipulacją i kłamstwem. Więc reasumując, bardzo proszę o oddanie głosu na listę Lewicy. Skoro jesteśmy w województwie świętokrzyskim, to w województwie świętokrzyskim i w całej Polsce. I jeszcze z całą mocą chcę podkreślić, że w województwie świętokrzyskim ta najlepsza połowa, czy ta lepsza połowa naszej listy to są kandydatki, czyli połowę listy Lewicy w województwie świętokrzyskim stanowią wspaniałe, dynamiczne kobiety.
Ewelina Wojtusik, T V N dwadzieścia cztery. Witam. Ja mam pytanie do pana Włodzimierza Czarzastego. Czy pan mógłby się odnieść do dzisiejszego wywiadu, który był na naszej antenie z Jackiem Czaputowiczem, który ocenił politykę zagraniczną Polski? Mówił, że ta polityka ma w tej chwili trudny okres. Mówił o naszych relacjach z Ukrainą, z Niemcami, o aferze wizowej.
Proszę pani, ja bym to bardzo chętnie e, odpowiedział na pani pytanie, ale mam dla pani taką propozycję. Jest z nami wiceszef Partii Europejskich Socjalistów. Europą rządzą dwie partie, Partia Ludowa i P E S. Te dwie partie mają swoich dwóch zastępców, czyli czwarta osoba w Europie, jeżeli chodzi o zarządzanie Europarlamentem, Andrzej Szejna. I myślę, i to jest nasz najwybitniejszy i najlepszy specjalista od spraw zagranicznych i jego, jak pani pozwoli, poproszę, bo jest mądrzejszy ode mnie. Proszę bardzo.
Ta, ta, z tą tezą nie mogę się zgodzić, choć w sprawach zagranicznych czuję się dosyć swobodnie.
Chodziło o sprawy zagraniczne.
<laughs> No właśnie, no tak, tak.
Daj spokój.
<laughs> Więc szanowni Państwo, dziękując panu marszałkowi za, za ten komplement, chcę przypomnieć, pani redaktor, wypowiedź pana Czaputowicza, który również w kontekście polityki wobec Ukrainy powiedział, że polityka zagraniczna Prawa i Sprawiedliwości to jest polityka hien i szakali. To jest polityka tylko skrojona na te wybory. To jest polityka, która absolutnie nie ma wzmacniać prestiżu Polski na arenie międzynarodowej, tylko to jest polityka, która jest skierowana na pewne efekty wewnętrzne. Tak? Więc dzisiaj mamy oto taką sytuację, że gdyby pani mnie chciała zapytać, z którymi krajami rząd PiS jest skłócony, to by potrwało to, mi się wydaje, dosyć długo. Mogę tylko powiedzieć, z którymi krajami rząd PiSu Polski nie skłócił. To są Węgry. Czyli generalnie nie mamy sojuszników, a jeśli pyta pani o aferę wizową, PiS od tej afery chce uciec, bo jest w tym jedna wielka obłuda. Znaczy obłuda polegająca na tym, że z jednej strony zmienia się temat oczywiście od drożyzny, od, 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 od inflacji, od problemów braku środków z K P O, na na przykład dyskusję o filmie pani Agnieszki Holland, który to film chyba, jak słyszę, ma być wyświetlony w Watykanie nawet, więc jest to film, który warto obejrzeć, muszę przyznać. Nie chcę o tym dyskutować, niech każdy sobie wyrobi zdanie, ale prawda jest trochę, trochę bolesna dla nas wszystkich Polek i Polaków, że z jednej strony PiS, budując mur, przypinając ordery do piersi, robiąc sobie zdjęcie na tle muru, na tle czołgów, na tle sił zbrojnych, mówię to o ministrze wojny Błaszczaku, o panu Kaczyńskim, o panu Morawieckim, a z drugiej strony każdy, kto go było stać, mógł za pomocą pośrednictwa firm powiązanych czy to z firmami rosyjskimi, czy firm indyjskich, kupić sobie wizę, z którą tak naprawdę nikt nie chciał przyjechać do Polski, tylko chciał przez Polskę jako miejsce przerzutu dostać się do innego kraju typu Niemcy, typu Francja, typu Hiszpania. A więc tak naprawdę rząd Prawa i Sprawiedliwości prowadził coś na kształt wojny hybrydowej z Unią Europejską. I ja bym się nie zdziwił, że podczas zamieszek, które miały na przykład miejsce nie tak dawno we Francji, Brali udział imigranci, którzy przejechali przez Polskę z wizami polskimi. I na tym chyba rządowi Polski zależało. Ale najgorsze jest to, że jest to przede wszystkim, szanowni państwo, afera korupcyjna. Afera korupcyjna, gdzie Polska PiS, podkreślam, Polska PiS straciła twarz. I my jako obywatele będziemy postrzegani w Europie jako pewien element niebezpieczeństwa, albo braku bezpieczeństwa, albo osłabiania bezpieczeństwa Europy. No bo nie stawia się murów chyba po to, żeby potem handlować wizami. Chyba że stawia się po to mury, żeby potem handlować wizami.
Ja dwa zdania po- powiem jeszcze, bo tak jak słyszałem, słuchałem tego, co Andrzej mówił, to ja pani powiem o emocjach swoich. Mnie naprawdę bierze cholera, że polski rząd, bez względu na to, jaki jest w tej chwili, ma konflikt z następującymi krajami. Sprawa Słowacji jest kwestia uchodźców, za chwilę będzie regulowana granica. Sprawa Czech, olbrzymi konflikt o Turów. Sprawa Niemiec, olbrzymi konflikt to o wszystko. Bez względu na to, co Niemcy zrobią, to o wszystko, tak? Sprawa Ukrainy, niedawnego naszego przyjaciela, doprowadziliśmy do tego, że w sprawie Ukrainy mamy konflikt z Ukrainą. Wydawałoby się, że taką stroną, która mogłaby różne rzeczy jednoczyć i różne rzeczy, w różnych rzeczach wspomagać, jest Unia Europejska. Mamy konflikt z Unią Europejską. No to naprawdę, jak nie ma żadnej perspektywy e, polityki zagranicznej, nie ma żadnego kierunku. Problem tylko polega na tym, że jest konflikt, konflikt i konflikt. To jest rząd konfliktu z sąsiadami, rząd konfliktu z Unią Europejską, rząd konfliktu również poprzez konflikt zarządzający Polską. Ten rząd bez przerwy potrzebuje wroga. Dzisiaj to jest Ukraina, jutro to są Niemcy, pojutrze Żydzi, po pojutrze to są geje, po, po, po dalej są pielęgniarki, to są nauczyciele. Do cholery, kiedy to się skończy? Wiem, kiedy to się skończy.
piętnastego października.
piętnastego października. Uważam, że opozycja weźmie władzę z bardzo silną kartą lewicy, bo jest na kogo głosować i po prostu te absurdy utniemy. Absurdy.
Kolejne moje pytanie o debiutantów na jedynkach na listach Lewicy. Czy to bardziej szansa dla partii, czy wyzwanie, by nimi zainteresować wyborców?
Ale o kim pani mówi dokładnie?
U nas akurat jest jedynką pan poseł Szejna, tak? Ale chodzi mi też o inne regiony.
Gdzie na jedynkach są osoby, które dopiero debiutują.
Proszę pani, no, z wybitnych debiutantek na jedynkach to mogę powiedzieć o e, pani Dziemianowicz-Bąk. Absolutnie wybitna jedynka w Gdyni. Pani Dziemianowicz-Bąk nie była jedynką, jest jedynką. Bo stawiamy na kobiety, bo uważamy, że jej dokonania są olbrzymie. Z jedynek e, nową jedynką jest pani Katarzyna Kotula. Wielka dla nas sprawa. E, Pani Katarzyna Kotula jest jedynką w Gdańsku. Była na trzecim miejscu. Pani Dziemianowicz-Bąk była na ostatnim miejscu. Wybitną dla nas jedynką, i to jesteśmy wybitnie z tego dumni, jest pani posłanka Magdalena Biejat, która po raz pierwszy w życiu będzie startowała w koronie Senatu w Polsce, czyli z Warszawy, i weźmie mandat. I weźmie mandat. To zresztą jest wielkie wyróżnienie, że Pakt Senacki podjął taką decyzję, że w Warszawie jest czwórka senatorów, trójka reprezentuje Platformę Obywatelską, a jedna osoba, pani Magdalena Biejat, reprezentuje Lewicę. Więc wie pani, pff, kocham takie jedynki, naprawdę. Mądre, rozsądne, progresywne kobiety. Zresztą Lewica bardzo dużo programu poświęca kobietom i jest w tym bardzo, bardzo wiarygodna. Zawsze sprawy kobiet były dla nas bardzo ważne. Nie tak, że były ważne do dnia wyborów, a dzień po wyborach jakby szły do drugiego szeregu. Zawsze były ważne. I mamy właśnie osoby, które o tym bez przerwy mówią, w tym te trzy. O.
Zdjęcie?
Andrzej, zdjęcie.
Chodźcie tu bliżej, dziewczyny.
Poczekaj, bo o, zrobić tak.
Foto, żebym ci nie zasłaniał. Chodź, chodź.
Dziękuję.